Nie, znaczy nie.
Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z 7 Days to Die. Dzisiaj ze mną <laughs> śpiewający Greenlife.
Mam cię spalić?
Tak, jeżeli chcesz, to możesz. I jest ze mną Nalesnik.
<laughs> Cześć.
Jestem.
<laughs> Naleśników nie pal, bo mogą być niesmaczne. Także no, jeżeli <laughs> widzieli, Boże, nie widzieliście poprzedniego odcinka, wpadajcie na linky. I co? I Boże, i się zacięłam, bo zobaczyłam zombiego.
No i oglądajcie.
To jeszcze powiedz o linkach w opisie, że masz.
No powiedziałam, że na linki wpadajcie, na linki wpadajcie w opisie i na następne poprzednie odcinki, tak.
A, link. Dobra.
I to już skończyłam, tak, proszę bardzo, to było takie wstępne. No i a my dalej szaberkujemy. I no, prawda?
Super mega. Tak, w końcu poszliśmy na miasto i rozwalamy miasto teraz.
Dobra, to ja sobie tutaj
Zakupy, jo.
Tak, darmowe lody, jo.
też...
O, jadłabym.
Jak będą ten, jak będzie gdzieś w jakimś tym, w jakimś domku otwarte drzwi, to znaczy, że tam ktoś był, prawda?
No z reguły tak wychodzi, że tak jest.
Może?
Jeśli coś jest otwarte, to już ktoś tam szaberkował.
A czekajcie, co ja chciałam?
Ogólnie powiem wam tak, zdobyłem nawet części do motorynki już.
Szkoda, że nie mamy garażu.
Więc
Że tak powiem, gdzie trzymać te wszystkie rzeczy.
jak będzie można zrobić, czemu nie? Na razie tam domek kończyliśmy robotę, więc wiesz. Ogólnie mam sosik dziadunie. Któraś z was reflektuje się na sosik.
Sosik dziadunie.
Brzmi to podejrzanie, nie chcę.
Tu ktoś był. Tu chyba nikt nie był, to więc ja... O Jezu.
Straż pożarną skończyłem.
Ja sobie jadę tu. Bo w tamtym domku chyba ktoś był. Więc idę tutaj.
To jest za ziemia.
Upstairs. Oj, ale lag.
Miażdżony piaskowiec. No już mamy tego piaskowca pewnie dużo, co?
Mhm, trochę. Przecież wiem, że to ty. Halo. Mnie kuźwa próbuje przestraszyć.
Czego nie wiesz?
No, no, no. O, o. Uuu, samochody.
O,
Samochodziki!
I no hit.
W.
Aha, idzie pani. Patrz, twoja laska.
What the hell?
Oj. Kuźwa, nie mam nic. No, nieważne.
No i tak mi Guga chciała pomóc, że mnie dwie zombiaki dojechały w piwnicy.
<laughs> No chciałam, no tylko, że wzięłam złą broń.
Na Fire Station byliście, nie?
Tak, ja tam byłem, wszystko szaberkowane już.
Problem. W ogóle ta zombiaczka?
Ty, Guga, masz siekierę?
Mam.
A tą strażacką?
Nie. Bo w sumie...
To masz.
A... Czekaj. A to nie muszę już używać tej normalnej?
To prawda. No nie, już ci nie jest potrzebna tak naprawdę do niczego.
Czekaj, co zaraz.
Ale ja cię tu zostawiam, ty sobie tu rób to, co chce, to ja stąd wychodzę, tak?
Alright.
Bo ja nie chcę tak to nieładnie, tak idę sobie dalej.
Co? Co? Co ty kurde gadasz?
Chłopca sam woli.
<laughs> Gada do siebie ty.
Dobra.
Halo, tu mi naleśnik zajęła mieszkanie.
No i co?
Złapałem się z chłopem, jak go walisz pałą, idę stąd,
Oho.
<laughs>
elo.
Poszedł. No wiesz ty co? Wracaj tu.
Ja z bezpiecznej odległości będę podziwiał, co robisz przez to okno.
A, tu jest wyjście, dobra.
<laughs>
To idziemy upstairs.
A kuku.
Tu jest wejście.
A, mam coś dla ciebie. Masz.
Oho, już ktoś syczy.
Nie.
A!
O, fajnie, łuk bloczkowy.
No widzisz?
Okej.
Warto było chłopa przygwoździć.
Dziwny ten house.
Ja tylko słyszę, jak naleśnik drzwiczki otwiera. Ty, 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 ty.
<laughs> I wszystko biorę.
Ty, jaki telewizor mieli na bogato.
No.
Uuu.
A jaki kominek odwalony.
Tutaj, proszę pani, proszę wypierdaczać. Hi.
O, jakie podwórko mieli.
A, to wyjście na podwórze.
Ej, latarka mi miga, mam hunting.
Mhm.
Och no, cicho musisz być.
<laughs> No nie możesz nic mówić.
Ej, bez jaj, miga.
Ej, naleśniku, safe tu jest.
Chowaj się do szafy. Idę.
O, a ja teraz coś ja mam dla ciebie, masz.
O, odblokowany.
O, dziękuję.
Proszę i działaj z safe'em.
Dobra, biorę go, pa. Na klatę. No, może nie na klatę.
Ze złomu.
Ale się nim zajmę.
Ej, 17 puszek znalazłam, czajcie to? Przecież to ino hit.
No. Co ty robisz? Co to było?
<laughs>
Wystraszyłeś mnie, aż mi wytrych pękł.
Mam parę, mogę ci dać.
<gasps> Auć!
Masz pałę?
Auć! Kuźwa. Dobra.
Co tu było? Bo się zagapiłam na TS-a, bo ktoś wszedł.
Użyj.
Chcesz kij baseballowy?
Użyj.
Nie, ja używam siekiery, wiesz?
Dobrze.
Jakoś moje przyzwyczajenie do siekier jest tak duże, że wiesz...
Boże!
O, czekaj, coś tu drepcze. Ło, ty, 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 ty.
Tuptuś, podjadek.
O, o.
<coughs> Tak jest, jeszcze jeden idzie.
Tutaj jest jakieś pięterko?
<coughs> Ale tu atak zombiaków jest.
O Boże, nie, nie, nie.
Użyj, użyj. Alright. Tego nie potrzebuję.
Okej.
Dobra, odstrzelone wszystkie.
Bucików nie.
Gren, tutaj jest jakieś pięterko?
Czekaj, zaraz ci powiem.
O nie.
Nie, chyba raczej nie ma.
O Boże, się wystraszyłam. Co ten zombie tu robi? A, w tym kibelku jeszcze nie byłam.
Zombie w kibelku?
No! Się wystraszyłam nawet.
Nie, ten dom nie jest piętrowy na pewno.
No ja z niego zaraz robię out. O, co tam jest?
Ile ja książków znalazłam? Ja pierkur.
Lol, weszłam na ciebie! Jestem na tobie.
No, fajnie.
No.
Złomuję.
Całkiem? Nie narzekam chyba. Ej, jaki prysznic. Uuu, no. To już nie, to już po prysznicu.
Kuźwa, znowu jestem pełna. Ja pierkur. Szybko się zapełniam. Trzeba iść do samochodu.
Nic tu nie ma już. O Jezu, bebe! Nie rób mnie. Ej, coś tu syczy, bierz go. <laughs> Jak poleciał z tą świdrem na niego, nie mogę, dobra. No i to było.
First click, move, bla bla bla. Bla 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 bla.
Masz nagrodę, założyłam spódnicę.
<laughs>
<laughs>
Dobre. To idziemy teraz do Gugi zaskoczyć czymś.
Oho.
Wrzucimy jej Mołotowa do środka.
Oho.
Można i tak.
Ona ostatnio polubiła Mołotowy.
Bardzo lubię się jarać, naprawdę.
Tak? Coś ona lubi się jarać.
Mhm.
<laughs>
Byliśmy? Ej, zobacz, Greenu, tu jest garaż, hopa, to jeszcze trzeba przepenetrować.
Czekaj, nie rozwalaj, ja ci zrobię wejście.
No to rób. <laughs>
Dużo nieużytecznych rzeczy, że tak powiem, znajduję.
O kurczę, felek.
Trochę lepa. Kuźwa, puszki. Po co puszki?
No właśnie, też dużo puszek znajduję i tego.
Złamujcie je, no.
A poza puszkami niewiele jakichś takich przydatnych rzeczy, naprawdę.
Tyle. Co to jest? Tutaj jeszcze nie byliśmy?
O, tu jest żarcie!
Co to jest? To jest jakaś inna część domu? What?
What? A jak? Nie, nie, tu jest zebrane wszystko i są dziury już porobione przeze mnie.
Nie. To jest... Okej. No dobra.
Dobra, tu pozbierane.
To nie wiem, byliśmy tam.
Ty nie masz stalowej łopaty na leśniku?
Mam.
Ja tam byłam?
Chyba. Mam kamienną łopatę.
Wydawało mi się... To czemu nie mówisz?
Bo mam kamienną łopatę. Nie czułam potrzeby.
Gdzieś mam stalową ogólnie. O, tu nie byliśmy. Tu są nawet zombie.
Dobra. Oto zombie. Pa, pa, pa. Uuu!
O, o.
Ale urwał.
Tam jeszcze jeden jest na końcu.
O, Hugolina.
O, fajne rzeczki tu są, chodź.
Tak?
Dobranoc.
Dobranoc.
A! Jeszcze dwóch.
Dobranoc ci, cześć.
Dobranoc.
Dobranoc ci, cześć.
Cześć. O, fioletowa łopata. Stalowa fioletowa łopata.
Ej, ładnie. Weź sobie tutaj w tym drugim masz jeszcze coś dla siebie.
Ale ja nie mam miejsca, to jest problem.
O, tak, to jest to. Ja też już nie mam.
Kowadło? Po co mi kowadło?
Przyda się na pewno. A ja nie mam miejsca akurat, żeby je wziąć.
To ja zostawiam plastikowe butelki. Idziemy do auta.
Czekaj, ja wypiję te plastikowe butelki. Chodź się napić.
Wypiję plastikowe.
Tego się pije?
No, to jest woda.
Tak, te plastikowe butelki możesz wypić. I jak najlepsze jest, że jak wypijesz, to one ci się zamieniają na słoiki.
A ja myślałam, że to są puste butelki plastikowe.
No nie. Nie, nie, to są butelki z wodą, je możesz wypić i ten.
A,
I z tego dostajesz potem normalne butelki.
no to zaskoczenie.
O. Ej, pominąłeś coś na leśniku, tu u góry.
Tak?
No, to była torba kuriera jeszcze.
Była pusta przecież.
Lol. No faktycznie, teraz do niej zajrzałem właśnie.
No właśnie.
Kuźwa.
A tutaj chłodziarkę pominęłaś jeszcze i dwie puszki, które do niczego się nie nadają.
A, to pewnie ja je tam wsadziłam może.
Co mi wsadziłeś do samochodu? Bo już pewnie nie ma tu miejsca żadnego.
No to super. No nie ma miejsca. Sypał, bo ja już nie mam nigdzie czego wkładać. Prawda.
Ui! Widzę, że się pani zbagowała.
No nie, ja już jestem na fulla, musiałem wracać do domku. 13 przełączników znalazłem, lol.
U. Sympatycznie.
O, naleśnik, coś dla ciebie, czekaj, bo to tobie się zawsze przyda.
Kurczaczki.
Cambio Dolor, gdzie jesteś?
Tutaj, przy samochodzie Gugi. Tylko nie mów jej, co robię.
A, dobra.
Dokładasz, ale tam weźcie się nauczcie, naleśnik, weź te książeczki.
Nauczyłam się.
Bo tam była całe dwa rządki chyba tego do nauczenia się.
No. Mhm.
Masz, naleśniku, bo to jest dla ciebie. Teraz ja tu zaglądam, zobaczmy, co ona tu ma.
O. Nice.
Nic nie ma ciekawego tutaj. Myślałem, że tu...
Ale ten domek jest ładny.
O, tu jest almanach strażaka, którego nie umiem.
Tego nie chcę. Złomuj.
Dziękuję, przyda się. O, kawa. Kawa, moja wspaniała kawa.
Kuźwa, nie ma miejsca.
Dobra.
Ej, tygiel znalazłam. Serio?
Serio, tygiel znalazłaś?
Mhm.
Przyda się.
Dobra, zezłomuj, to mi nie jest potrzebne.
Tam na leśniku u mnie w samochodzie jeszcze jest coś, żebyś może się nauczyła zerknij sobie, czy nie umiesz czegoś.
Dobrze.
Dobra, Gudze jeszcze podchmaliłem kasę z samochodu, to wymienię ją zaraz.
O, zezłomuj, zezłomuj, zezłomuj.
O, policjant idzie.
Straszyłeś mnie. Ej, tutaj też jest kasa. Ale to jest taka normalna kasa.
Tak, ale ją się sprzedaje u tych.
A ten klucz szóstka to czyjś, czy nie?
Jaki klucz szóstka?
No to w tym samochodzie.
Uj, jak tak.
Jeżeli w twoim, to chyba twój.
Nie wiem, wzięłam się. Ja nawet nie wiem, który to jest mój samochód, ludzie. Czego wy wymagacie?
Ten, co na drodze stoi, to jest twój.
Aha, no to było <laughs> w takim razie.
Twój się świeci na żółto. Powinien się...
A dlaczego? Aha, rację.
No.
<laughs> Okej, dobra, nieważne.
XD, naleśniku, naleśniku.
No co?
Nic, części pałki.
Ty, Pałka, jedziemy do domu?
W sumie moglibyśmy, bo chyba...
No zaraz trzeba tam podjechać się poopróżniać, tylko stoi na razie, bo przeglądam ci samochód.
Bo że tak powiem, chyba już jest troszkę pełno.
Co ci stoi?
A wiecie, że możecie nie wkładać pojedynczo, tylko jak podchodzicie do samochodu i chcecie coś dołożyć, nie?
No.
To czekajcie, naciskacie E i później naciskacie w swoim ekwipunku, że ten, taki ten jeden karton i jedna strzałeczka.
Mhm.
To się przełoży do samochodu. Zestakuje się z tym, co jest w tym.
A, no dobra.
No, ale żem powiedziała, w tym zestakuje się co w tym.
Do domu!
No, no.
Tym, tym, tym. Jakiś zrzut jest gdzieś daleko.
O, jaki lag! Hyperkur.
I tutaj jest handlarz. Może wezmę od niego questa.
No ja właśnie miałem do niego zajechać, zobaczyć co ma i wymienić kasę od razu, bo mam po dobrym kursie u niego.
Czekajcie, ja idę się opróżnić.
Handlaro! Parowuję tu z siekierą. Masz jakąś robotę? Pozbądź się zombie. Pozbądź się zombie. Dobra. Jak mam to zrobić, to ja to zrobię.
Rim, rim, rim.
Za 53 dolary dostaliśmy prawie 100 dolarów.
Okej. I w ogóle tu na drodze leży worek od zombiego.
Dobrze.
Czajcie to?
Daję.
Szkoda, że u niej nie można czegoś zamówić, tak wiecie, że klikasz na przykład, że chciałabyś, żeby przy następnym resecie pojawiło się to czy tamto.
Chyba ciężko w czasach apokalipsy składać <laughs> zamówienie.
Wiesz, kto wie, kto wie.
Okej, ereczka.
Wieżyczka automatyczna ze strzelbą. Wieżyczka automatyczna z pistoletem maszynowym.
Eliminacja zombie, yo.
Najpierw przeszaberkuj domek, a dopiero potem wiesz.
To trochę trwa.
A, kuźwa. Super.
Jak zaczęłaś, no to już trudno, ale na przyszłość to najpierw sobie zszaberkuj, a potem odpal questa.
No. Tu jest napisane wyczyść obszary. A jakie obszary? Skąd mam to wiedzieć? To?
Będziesz miała podświetlone na czerwono, tam będą zombiaki w różnych kierunkach. Patrz na górze na radarze.
Nie widzę nic.
Pojawią ci się.
<laughs>
A to one będą w tym domu, czy gdzie?
Tak, na terenie tego domu. Tam masz na razie napisane, żebyś pozostała na obszarze, nie?
No tak.
No.
O ja, to ja nie chcę być w jakimś domku.
No, na tym to polega akurat tutaj.
O nie.
Dobra, wszystko tu ino zostawiam. Tygle i te inne rzeczy dam tu do góry.
Ja nie mam miejsca na takie rzeczy. Opasia.
To ja tu podorzucam sobie to. Tutaj w pierwszej skrzynce Guga odkładam ci wszystko to, co teraz przywieźliśmy, jak coś.
Jeszcze muszę skoczyć do samochodu, żeby zabrać wszystko.
Oho.
Nie, to ja chcę mieć tak, o.
Pyk, pyk, pyk.
Bum.
To jeszcze. O, tu już nie mogę więcej odłożyć. 400 metrów stąd jest zrzut. Jak wyczyszczę samochód, to po niego może podjadę.
Dobrze, proszę pana.
Dzień dobry, ci 6.
A nie, to tu.
Dzień dobry, ci 8.
O, to sobie wezmę, bo ja nigdy noża nie miałem. Mam pierwszy nóż od początku tej gierki.
A, jeszcze się nie skalecz.
Kuźwa, ile mamy w tych skrzynkach? Ja pierkuruję. O, fadamaka.
Motherfucker, znaczy Fadamaka.
Możesz mordę jeża.
O, tego nie umiem.
To sapiesz zombiaku, kupi.
Dobra, na razie
Nie nasapał ci nikt? Typie?
zostawiam rzeczy na razie randomowo.
A tam to jest zajęte, to tutaj na przykład dołożę.
Ja.
Wiecie, co ja bym zrobiła? Ja bym zrobiła jakieś większe skrzynki na te nasze randomowe rzeczy. Bo te małe się szybko zablokowują.
No, już one są pełne praktycznie.
No, ja bym musiała po prostu je poukładać. Dobra, robię duże pojemniki. Powiedzmy, że 6. I się zrobi na przykład w rogu na takie randomowe rzeczy.
Ej.
Mhm.
Idę jeszcze po rzeczki.
O.
Dobra, ereczka.
Ojej. Proszę mnie, że...
Ty jeszcze potrzebowałeś ten, taśmy, Green?
Nie, nie, ja już mam co chciałem, zrobiłem taśmą.
Alright.
Już działa.
Co my tu mamy? A po co nam jest potrzebny ten?
Tam do ostatniej skrzynki na dole ci jeszcze wkładam rzecz.
Złoto?
To do handlarza się sprzedaje, wiesz? I za to jest naprawdę ładne pieniądze.
O, idzie ktoś.
Nie, to ja wpadłem.
Aha, okej.
No akurat ja se przeskoczyłem tak, że wpadłem po prostu na to, więc sorry, sorry, sorry.
Ale nie wpadaj, co?
Dobra, sorry.
No.
Dobra, to teraz postawię tu w rogu i będziemy se...
Ogólnie pędzel też znalazłem.
Pędzel?
Pędzel.
Chcesz pędzel? Pędzel?
Pędzlem to.
O, i tu możecie sobie wkładać.
Gdzie, do dolnej?
Obojętnie, do której tych tu w rogu.
A, tutaj. Zacięta, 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 zacięta.
A poczekaj. Bo dopiero je postawiłam.
O.
O, odblokowane. Dużo miejsca na Tiruriru. A te się później zniszczy, ale na razie niech jeszcze stoją.
Iruriro.
Potem pomyśl, że to wszystko będziesz musiała poukładać.
No właśnie.
Ale teraz, żeby nie było, to trzeba tutaj zrobić, żeby było ładnie.
<gasps> Boże. <laughs> What the fuck? Green! <laughs> Co ty robisz?
No ładnie zrobiłem.
<laughs> Ja pierkur.
Widzisz, dookoła trzeba tutaj teraz
Co wy kombinujecie?
No super.
obiegać. Ładny podział i ładne ten, kwiatki, kurwa.
<laughs> Czekajcie, czy jeszcze... Ja na razie się tak też randomowo opróżnię. Bo nie ma na to czasu, żeby je układać.
Znaczy tu układania z tego wszystkiego, co jest, to masz na kilka miesięcy już.
Spokojnie, dam sobie radę. Pik, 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 bo ja mniej więcej pamiętam, gdzie co wkładam, więc...
Co zrobiłem na leśniku? Przywiozłem bardzo dużo kwiatków, bo pamiętam, że wszystkie zbierałem.
No pamiętam.
Postawiłem na środku pokoju tego u góry. No i teraz są dwie takie dróżki, trzeba biegać dookoła tam przy wszystkim.
No, no, no.
Okej.
No tak ładnie chciałem zrobić, tak?
No dobrze, no.
Dobra, na razie randomowo, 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 randomowo.
O, ogarniacz.
No i gdzie jest jeszcze?
Że co? Mówisz naleśnik?
Nie mogę znaleźć takiego zombie jakiegoś. Mam cały czas wyczyść obszar i ja nie wiem, gdzie on jest.
Masz zaznaczonego na mapie, w końcu ci go pokażę.
Tak.
Mhm. Tam u góry sobie patrz, cały czas na tym do obracania.
Apteczkę sobie wezmę w razie W. Dobra.
Pokazałem.
To co? To możemy jechać dalej, tak?
No, w sumie chyba tak.
A!
Znaczy, no ja tu muszę parę rzeczy teraz pocementować sobie, bo mi się zrobiło wszystko, jak nas nie było.
Ja pojadę po zrzutkę.
Dobra.
Ja tam czekam, aż naleśnik odwali wszystkie zombie.
Brum, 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 brum.
Też bym chciała.
Ui, ui, ui.
Chciałabym. Walić zombie. Ła, ła, wi, ła, wi, ła, ła, ła. Podróżować, zwiedzać świat.
O, zrzutek się ma. Co tam?
Elo.
Pokaż, co masz w środku. Lipa.
Nic ciekawego.
No nie. Ma trochę nabojów, trochę czegoś do nauczenia. Pojedyncze jakiś blade i gwoździarkę.
Goździarka chyba całkiem spoko.
Kuźwa, gdzie mój so?
Gwoździarką szybko robisz, jak ulepszasz rzeczy, bo to jest na klika po prostu.
Parkour.
<clears throat>
Co się stało?
Ej.
No nic no.
Ej, bo samochód mi
Co to
Chora jestem.
spiejdoił.
było takie jeszcze?
Już jestem chora, no.
Pojechał se.
To se chrząkam.
A, dobra, dobra.
Czajcie to, że se pojechał samochód sam?
Tak.
<clears throat>
Daj mi, bo ostatnio mi do rzeki tak wjechał.
No, tak było.
Dobrze, że w ogóle pokazuje się.
Ach, powiem wam, że nie wiem, co ja mam zrobić. Już mnie nudzi, że chodzę w tym domu i chodzę, czekam, aż ten zombie na mnie wyleci skądś.
On nie wyleci na ciebie, on tam siedzi gdzieś po prostu. To jest...
No ale gdzie? Chodzę cały czas po tej hacjencie, no i Boże.
Widzisz ten, o Jezu, jak to się nazywa, kompas na górze? Nad dzień?
No i nie ma czerwonej kropki.
To ja już nie wiem, co ty tam masz teraz.
Czy my to byliśmy?
To myślę, może się zbliżyć do niego. A co tam miałeś? Zabij zombie czy zapasy jakieś?
Nie no, zombie.
To już teraz na leśniku to ja naprawdę nie wiem, co ty tam miałabyś.
Chyba tu nie byliśmy, okej.
O, i ostatnie piętro zrobione.
Halo, zostałam Jolkę?
Nie.
Ej, kuźwa, czemu nie mogę tu wejść? Nie, co ja zrobiłam? Brawo, Kuba, brawo.
Brawo, Guga, brawo.
Brawo, Guga.
Odpijdoiłam manianę.
No, brawo.
Brawo, Guga, brawo.
Yeah.
Brawo.
Brawo, Guga, brawo. Byłeś kiedyś na okładce brawo?
Nie. <laughs> Nie.
A chcesz być?
<laughs>
<laughs> Dałoby radę załatwić, lol.
Nie, thank you, thank you. Ej, jak się kuca w tej grze?
A.
Alt Control Delete.
No dobra, już wiem. Musiałam palucha za bardzo wygiąć.
Jaki on jest zabawny.
No, zabawny, nie? Niezłe, zabawny, no. Ej, kuźwa, mam tego.
Boże, te czołki. Takie wyszukane.
<laughs> Niezły suchar.
Ane, ane, ane.
Tak się uśmiałam. Ej, normalnie mam atak znowu. Latarki mi kuźwa się migają. Znaczy światło.
Myślałam, że atak śmiechu. <laughs>
Ha, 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 te żarty, te joki.
<laughs> Kuźwa, ty sejfie pierdolony.
Popnij podporą.
Ta, safe pierdolony.
No oszukaństwo!
Tak.
Oszukali ją z sejfem. Czajcie to?
Ej, nie mogę otworzyć sejfa, czajcie to?
No bo to safe pierdolony.
Bo na to trzeba umieć.
No właśnie, ja chyba się nie uczyłam. W końcu.
Trzeba punkty rozkładać.
Ej, wy zrobiłam 10 tych wytrychów. Znaczy, zużyłam.
Co ty? Hello.
Dobra. Jestem w jakimś sklepie z dziwnymi rzeczami na półkach, ale okej.
Bardzo dużo.
Wszystko za 5 zł.
Tak. Dobra, pyk, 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 pyk.
Gdzie też w mieście jest kilka takich sklepów.
A.
Fajnie.
Tu fajnie.
No czemu nie fajnie?
U mnie jest też sklep nie wszystko po 5 zł, wszystko od 2,99.
Co? Co? To no nieźle. U mnie jest wszystko po funcie. <laughs>
<laughs>
Powaga. Poundland to się nazywa. No powaga, Poundland.
No nie śmiej się tak, no.
No nieźle, co?
No nie, on ma głupawę.
Poundland.
No bo... <laughs>
Nie śmieję się tego.
Taki sklep Poundland.
No, Poundland.
No, gdzie ta frajerka?
Ale oni tam oszukują, bo nie wszystko jest po funcie.
Zdenerwowałam się odrobinę.
No powaga, jak może się nazywać Poundland?
<laughs>
Wszystko po funcie, a jest coś po 3 albo po 4. No co to kuźwa?
Czyli to widzisz, nie wszystko po 5 zł, nie wszystko po funcie.
No a dlaczego się nazywa Everything, znaczy Poundland? A!
<laughs>
Kuźwa. No bo tak pisze, everything 1 pound.
Nie wiem, może nie, no, są za głupi na to.
Może nie chcieli postawić kolejnego sklepu obok, że na przykład za 2 funty, a kolejnego sklepu obok za na przykład 4 funty, tylko po prostu wszystko zrobili udając, że to po funcie. Tak.
Mogło tak być, no.
No mogło, no.
Na pewno tak było.
Mm.
Jadę do domu. Bo i tak już handlarz zamknięty, prawda?
Ja sobie jeszcze szaberkuję w jakimś tam house'ie.
Mhm.
Znaczy, nie wiem, w sumie sklepie.
Przemierzyłam cały świat.
Dobra, czy ja tutaj...
Od handlarza. O kurwa, ale się wystraszyłam, bo on pipka ten handlarz, jak ja się wystraszyłam.
Hanta masz.
No właśnie, to było takie, że wiesz, że coś z fasmafobią już.
Ej, ale to się nieźle wrywa w mózg. Fasmofobia wchodzi mocno.
Noż kto posadził tutaj tak te drzewa, przejechać się nie da, żartowałam, przejechałam.
Oj,
Drzewa idealnie zasadzone.
Ej, stalowy hełm. Chce ktoś? <laughs> Cały zabudowany.
Heim! <laughs> Stalowy heim, yo! Co ty tu robisz?
Ej, naprawiarki. Znalazłam ponad 30 naprawiarek.
O, jak ładnie, nice.
Spoko.
Ufu.
Mówisz, Naleśniku, że ładnie?
Tak, tutaj są takie skrzynie pudła. Mam w to wsadzać teraz rzeczy od teraz?
No, no, no. Mhm. Te większe. Mhm.
Tak.
A tamte się później zniszczy.
Okej.
Te mniejsze.
To już tu rzeczy jest. Okej. Przemierzyłam cały świat.
Dobra, jadę do domu. Chociaż mnie tu kusi coś.
Zrób to.
Nie daj się, niech cię nie kusi.
Electronics. Once in your out... O, może tutaj będą fajne... <gasps> Jestem w raju. Chociaż może nie.
Hallelujah.
Dobra, ale nieważne. Nie, nie wchodzę jednak. Bo tam jest za dużo zombie i ja podziękuję. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście był ze mną Naleśnik i Greenlife. I
Byliśmy.
Byliśmy.
wpadajcie jutro na odcinek do Greena. Linki w opisie. I do zobaczenia w następnym. Bye bye!
Bajo.
See you.
Mam to.